Okej. Cześć, cześć! Jesteśmy jeszcze tutaj w takiej e, dzielnicy targowej. Jest to tak zwany targ rybny. Em, ryb tutaj nie ma zbyt wiele, albo tak wiele, jak można by się spodziewać. Natomiast zaraz przed nami, a zaraz za wami będziecie mogli sobie tak taniacko troszeczkę zobaczyć. Przepraszam. Ojoj. Widzicie, tam za mną jest takie niewielkie stoisko rybne i z tych stoisk rybnych korzystają tutejsze restauracje. Jest tutaj dość tłoczno, można kupić wszystko, łącznie z lampkami, okularami, z liśćmi maryszki. Myślę, że moja siostra będzie przeszczęśliwa, jeśli jej podaruję, tak? E, nie wiem w ogóle, po co to mówię, nieważne. Tutaj też za mną zobaczycie sobie e, na pewno e, ryby. I właśnie te ryby tutaj się wybiera. Jest to niedaleko e, ulicy Istiklal. Dobrze mówię? E, ulicy Istiklal i na przykład też zauważcie za mną pana kelnera, albo przede mną, e, który ciągle zachęca do spróbowania czegoś e, dobrego, więc nie da się bez te, przez tą ulicę przejść bez jakby bycia zaczepionym, tak? Jeszcze kawałeczek przejdziemy, ponieważ przed sobą widzę dwa duże stoiska rybne i też postaram się e, wam je pokazać. Tutaj jest jedno, tak, są ryby i zaraz naprzeciwko jest stoisko drugie. Pozwólcie wymanewrować moim kijem. Tak, również. Generalnie jest taki standard, są to, jest to tuńczyk, jest też trochę sardynek, które tutaj się łowi. Panowie grają w sziszę, także bardzo. Grają w sziszę, przepraszam, jestem tak zmęczona i gadam takie głupoty, że aż mi jest głupio. Natomiast tak naprawdę najważniejsze jest to, co wam chciałam pokazać, czyli po prostu klimat tej dzielnicy i tego, nazwijmy to targu rybnego, ale gdybyście tutaj przyjechali z innej części Stambułu, to możecie być troszeczkę, troszeczkę zawidzeni, bo tych ryb nie ma aż tak wiele. Do szczytania, hej, hej!